Cześć, przed Wami drzewko awokado. Drzewko awokado z pestki. W zeszłym roku pobrałem pestkę z owoca i ukorzeniłem. Wsadziłem do ziemi, można też do wody, ale w ziemi lepiej mi jakoś kiełkują i szybciej. No, czeka się jakieś dwa trzy tygodnie, nawet miesiąc, aż wypuści cokolwiek pestka. Sadzonka ma jakieś siedemdziesiąt centymetrów. Wielkie liściory, ładne, szerokie. Na szerokość jakieś pół metra. Jeden liść dwadzieścia centymetrów mniej więcej, wtedy to nawet trzydzieści. Awokado z pestki. Mam też granatowca z pestki od kilku lat, a to jest z zeszłego roku sadzonka. Dosyć fajnie wygląda, zdrowo. Wczoraj została spryskana drożdżami spożywczymi przeciwgrzybowi. Czy doczekamy się owoców? No raczej w naszym klimacie ciężko, żeby jakiś owoc wydał drzewko awokado. Spotykałem się w Polsce, że komuś zakwitło awokado, ale owocu jak do tej pory nikomu się nie udało wyhodować. Bardziej jako egzotyk, bo w zimie fajnie jest zielone, cały rok jest zielone. Liści nie zrzuca zbytnio. No ale trzeba od czasu do czasu dbać o niego, podlewać. Lubi średnią wilgotność, średnią. Ani zalania nie lubi, ani zbyt sucho, bo choroby go mogą złapać. Awokado z pestki wygląda fajnie.